Kategoria wagowa pięćdziesiąt jeden kilogramów.
Arbiter pojedynku jest już w ringu, Adam Spiecha, a rękawice krzyżować będą
Wojdak Natalia, Copacabana Konin i Nowak Paulina, Adrenalina Wrocław.
wiekowej J. Red Corner, Natalia
pięćdziesiąt jeden kilogramów, grupa wiekowa junior.
Poland. I brawa, proszę Państwa, przywitajmy zawodniczkę brawami. Narożnik niebieski, Blue Corner, Paulina Nowak, Adrenalina Wrocław, Poland Polska.
Sędzią ringowym tego pojedynku jest pan Adam Spiecha, Śląski Związek Bokserski. I za moment rozpoczniemy boje juniorskie. Kilka wskazówek sędziego ringowego.
Second round, first round, ring wolny. Pierwsze starcie.
I startujemy, można by powiedzieć. Duża ruchliwość obydwu zawodniczek. No, bardzo ładna akcja Paulinki Nowak. Ach, teraz takim szerokim sierpem Nowak wskoczyła i tam dokładnie przymierzony cios. Śliznął tylko po brodzie reprezentantki Copacabany. No, malutki problem z rękawicą tam chyba, ale myślę, że to sekundowa przerwa tutaj nie zdeprymuje ani jednej, ani drugiej zawodniczki.
Mocna, mocna, mocna jest reprezentantka Adrenaliny. Nowak Paulina, szybka przede wszystkim. Ostatnie sekundy pierwszej rundy naprawdę świetnego pojedynku. Brawo i dla Natalii Wojdak, jak również Paulina Nowak tutaj naprawdę bardzo, bardzo mocno nacisnęła w tym pierwszym starciu, pokazując nienaganną szybkość, wspaniałą orientację, ale również ta zawodniczka, którą w tej chwili oglądamy, również postawiła wysokie wymagania swojej rywalce. Tylko można z, te, z tego samego zrobić. Naprawdę ja wytrzymam. Nie tak mocno.
Second round, second round, ring wolny. Drugi
Runda druga. Czy będzie tak wspaniały pojedynek jak w rundzie pierwszej? Bardzo ładna akcja reprezentantki Copacabany. Lewy, prawy, prosty i kolejne ciosy proste, dobrze wyprowadzone przez Natalię Wojdak. Dobra lewa, prawa. Wojdak w dalszym ciągu tutaj bardzo ładnie dystansuje zawodniczka z Konina. Ale teraz nie ustrzegła się błędu. Ta prawa ręka jest zbyt nisko. I tutaj Nowak zmieściła ten lewy sierpowy dokładnie na brodzie Wojdak.
I jeszcze jeden lewy, prawy. No brawo, brawo, brawo. Kolejna runda bardzo dobra. I dla mnie tutaj tą rundę punktowałbym na sto procent dla Natalki Wojdak, która wyciągnęła wnioski ze swoich błędów w pierwszej rundzie i w dystansie bardzo ładnie punktowała swoją rywalkę. Myślę, że trzecia runda zdecyduje o zwycięstwie w tym pojedynku.
Czy ty masz zawodników, co miałeś pięćdziesiąt dwa kilo? Zrobiłem ci zdjęcia, zrobiłem ci wcześniej. Takie ładne na sparring, bo Czech przywiózł takiego chłopaka w dwa tysiące drugiego roku. Już cały czas sparują i chcą jeszcze, żeby sparring zrobił. Nawet walkę taką mogli zrobić bez niczego w ogóle. Jutro czy...
No, muszę, muszę, muszę się skontaktować.
Może być pięćdziesiąt cztery kilo. Obojętnie. Gdzie, gdzie, gdzie jest ten, czy już pojechał?
Second round, third round, ring corner.
Dobra.
Trzecie starcie.
Trzecia runda pojedynku Wojdak-Nowak. Naprawdę bardzo dobry pokaz boksu w wykonaniu obydwu zawodniczek. Kolejny dobry atak Pauliny Nowak w trzecim starciu.
Sprytniejsza, sprytniejsza w tej rundzie jest Nowak, ale to dopiero kończy się pierwsza minuta i jeszcze jedna minuta została. Dobry lewy prosty Wojdak i kolejny dobry lewy prosty reprezentantki Konina. No wyrównana, wyrównana jest runda niesamowicie tutaj. Szybkością na pewno nadrabia Nowak, ale teraz bardzo ładna akcja Nowak. Lewy, prawy, lewy. Szczególnie ten prawy był bardzo dokładny i szybki. No z wielką desperacją Nowak tutaj śliczny odchylenie i prawa kontra Wojdak.
Kolejne starcie tego pojedynku za nami.
Dalej, dalej, dalej wszystko się waży w tym pojedynku.
Kobiet w boksie. Jutro serdecznie zapraszamy na godzinę jedenastą na pierwszą serię walk półfinałowych. Z całą pewnością tutaj na ulicy Jasnej oglądać będziemy bardzo dobre pojedynki.
Przed nami czwarte, decydujące starcie pojedynku Natalia Wojdak, Copacabana, Konin i Paulina Nowak, Adrenalina Wrocław.
Second round, fourth round, ring wolny, czwarte starcie.
Trzyma, trzyma, trzyma <clears throat> Nowak. Brawo, panie sędzio. Dobry lewy Wojdak. Ach, teraz kapitalna akcja Nowak. Strzeliła bezpośrednim prawym prostym. Dobra praca. Lewym prostym w wykonaniu Wojdak. Spycha, spycha w tej czwartej rundzie właśnie tą lewą ręką do defensywy swoją rywalkę Wojdak.
I kolejny lewy prosty. No tutaj pobrek, jeden krok do tyłu. I ostatnia akcja w tym pojedynku. Brawa, brawa, naprawdę dla
Proszę Państwa,
obydwu dziewczyn pokazały naprawdę wspaniały boks, szybki, zdecydowany.
większe niezły pokaz boksu, a zatem brawa!
A decyzją sędziowską poznamy się za momencik. Posągowa postać sędziego ringowego, pana Adama Spiechy. Zniecierpliwione dziewczyny. No jest to obrazek po prostu sportu pięściarskiego. Werdykt sędziowski za momencik. Ciasna, ciasna walka na sto procent.
Panie i panowie, w zakończonym przed chwilą pojedynku stosunkiem głosów dwa do jednego zwyciężyła one point by split decision Paulina Nowak, Adrenalina Wrocław.
Paulina Nowak, dwa do jednego, zwycięstwo. No naprawdę walka była bardzo, bardzo ciasna. Myślę, że tutaj kto wygrał, na pewno się cieszy. Kto przegrał, schodzi z ringu smutny. Ale oglądaliśmy naprawdę chyba najlepszy pojedynek jak do tej pory
Ale proszę Państwa, brawa należą się obu zawodniczkom. I tej, która zwyciężyła, i tej, która została uznana za pokonaną.
w drugim dniu zmagań w jedenastych Międzynarodowych Mistrzostwach Śląska Gliwice dwa tysiące szesnaście.
Państwa, trochę cienko.